Witam wszystkich serdecznie po krótkiej przerwie. Odpuściłem sobie na chwilę zbieranie grzybków z tego powodu, że było gorąco, było pełno robaczywych. Znajomi też mówili, że nie ma sensu chodzić, bo wszystko robaczywe. No i czekałem na kolejne, aż się pojawią i jak widać coś, coś jest. Zaczynamy szukanie. Pozdrawiam serdecznie. No i są pierwsze kurki w moim terenie. Pojedyncza już obgryziona. Tu jakieś maleństwa. No może coś w końcu się uda nazbierać, bo widziałem, że mazowieckie, podlaskie to zatrzęsienie tam było. U mnie jak do tej pory ani jednej sztuki. Dzisiaj pierwsza sztuka. Jest i kolejny malutki, ale dobrze, że się pokazują takie małe, bo jak do tej pory to nie widać za dużo tych grzybków. I kolejny grzybek, borowik. Troszkę już go ślimaczki konsumowały. I tu kawałek dalej widzę, że zaczęły pojawiać się takie grzybki. To jest grzyb, który nazywa się kolczak obłączasty. Też bardzo dobry grzybek do zupki, można ususzyć, zamarynować. Ale jak widać pojedyncze egzemplarze, bo one lubią, lubią rosnąć w takich jak gdyby półokręgach. Bardzo dużo w jednym miejscu można zebrać. I kolejny borowik malutki, bo malutki, ale trzeba go wziąć. Jak widać, dzisiaj pada mocno deszcz. Te grzybki już ze starości się rozsypują. Obok jeszcze taki, myślę, że nadający się do spożycia, bo te, które dopiero się pokazują, to są zdrowiutkie. Niestety te większe to wszystko już robaczywe. I kolejny. O. I kolejne dwa, takie większe. Oj, ten już robaczywy i spleśniały, niech zostanie. Tu obok sąsiad jego. Myślę, że też. A sprawdzimy. Mm. Może coś z tego będzie, bo takie właśnie skamuflowane w ściółce to zazwyczaj są zdrowe. I mamy kolejnego tak na zboczu rosnącego.
Obok tu jeszcze takie maleństwa. Tego wezmę i tego. O, ten już mięciutki, nie nadający się do niczego. I kolejny piękny borowik. Potężny. A, mocno siedzi. Przepiękny. Jeszcze sprawdzimy, czy jest zdrowiutki. I do koszyczka. I jeszcze dwa takie maleństwa się trafiły. Jest nadzieja, że znowu będą grzybki. Kolejne takie malutkie. Jak już kiedyś mówiłem, idealnie nadające się do marynaty. Często, gęsto ludzie po mnie hejtują, że takie maleństwa wydzieram, że trzeba przyjść za dwa trzy dni, będą większe. No ale tłumaczę, no nie zawsze człowiek ma czas, żeby przyjść i później w to samo miejsce trafić, konkretne grzybki odnaleźć. I kolejny taki niewielki, a tu obok już jakieś ze starości aż pleśnią obeszły całe. I kolejny piękny borowik. O, jeszcze taki. O, tu jeszcze był malutki, ale już z niego nic, bo mięciutki. I kolejny piękny borowiczek, gruba nóżka. Takie uwielbiam. I taki olbrzym rośnie. I tu już kawałek dalej zauważyłem kolejnego. Widać, że grzybki się pojawiają. Tam muchomorek w oddali rośnie. Także myślę dwa trzy dni i znowu powinno być sporo grzybków. I trafiła się taka rodzinka. Jeden, drugi. Tutaj taki piękny. I tu malutki.
I tu jeszcze zauważyłem jednego wcześniej. Troszkę nadgryziony, ale te malutkie o tyle dobrze, bo wszystko zdrowiutkie. Świeże grzybki, zdrowiutkie. I kolejne tutaj wychodzą. O, oj, aż cała grzybnia. Nie wiem, może urosną, może nie, zostawię. I kolejny mały. Także jest potencjał. Myślę, że grzybki będą. I kolejna rodzinka. Nie wiem, jak długo jeszcze posiedzę w lesie z tego powodu, że zaczęło dosyć mocno padać. Ale jak są grzybki, to się na to nie zwraca uwagi. I tu kolejne. Piękne. Dla takich chwil zawsze powtarzam, warto chodzić do lasu. No coś pięknego. Miałem chwilę przerwy, nie chodziłem do lasu, ale nie żałuję, że dzisiaj poszedłem. Także niebawem myślę, że kolejne nowe filmiki powstaną. I kolejny borowiczek. I mamy kolejnego. I obok. A deszczyk pada, pada. Już troszkę mokry jestem, ale jeszcze wytrzymam. I kolejny piękny okaz. Sprawdzimy, czy okaże się zdrowy, bo niektóre są zdrowiutkie, może nie całe, ale coś się uda wykroić, jakąś zupkę grzybową zrobić. To, co lubię. I proszę bardzo. Takiego olbrzyma to musicie zobaczyć. Och, jaki wielgachny. Troszkę już zestarzały, ale musiałem go zerwać, nie mogłem się opanować. No i jest pierwszy gołąbek. Wcześniej też były, ale takie już stare, przerośnięte, nie nadające się nawet, żeby to nagrać. No na patelnię w sam raz, może jeszcze coś trafię.
I kolejny borowik. Nie wiem, czy słychać, ale dosyć mocno pada. Ja już prawie cały mokry i powolutku podążam w stronę samochodu. Jeszcze taki dziwak się wykręcił, ale już podpleśniały cały, to zostawimy. I jeszcze się trafiają. Pełno borowików, takich starych, przerośniętych, bo dawno nikt nie chodził. Wszyscy sobie odpuścili ze względu na to, że... O, ten już się nie nadaje. Wszyscy sobie odpuścili ze względu na to, że było gorąco i wszystko robaczywe. Pełno gatunków takich, których się nie zbiera. Przynajmniej ja nie zbieram. Za nie, przez niektórych uważane są za grzybki jadalne. Ale jak sama nazwa, to mnie odstrasza. Nie chciałbym ryzykować życia. I jeszcze taki rozrośnięty strasznie, ale z niego nic. Także deszcz dał się we znaki. Dzisiaj już kończymy grzybobranie. Wracam do samochodu cały przemoczony. Myślę, że niebawem się usłyszymy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.